Dzień dobry moi kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie ósmego grudnia na karcie dnia. Kochani, bardzo Wam dziękuję za liczne komentarze, za to, że jesteście, za lajki przede wszystkim, które tutaj mobilizują mnie zawsze za każdym razem do ciężkiej pracy dla Was i tego, że w ogóle ma to sens robić, tak? Także tutaj bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za, za to. Jak i również, moi drodzy, za to, że czasami, jeżeli ja nie zdążę zrobić czasówki, bo kochani, zdarza się tak, że ja dosłownie robię ją w butach, bo za chwilę wychodzę z domu, bo muszę na przykład dziecko zawieźć do szkoły, kochani, i ta czasówka nie jestem w stanie w danym momencie jej wykonać, to dziękuję za to do wielu z was, wielu z was, tak, bo i tutaj um, pani o niku K K, którą po prostu uwielbiam, jak i również, słuchajcie, nie pamiętam w tej chwili ników, um, ale dobra, wy wiecie, o kogo chodzi, bo, bo te osoby, które to robią, to, to wiemy. Za to, że nawet, że, że właśnie wy, słuchajcie, robicie te, te czasóweczki, względnie nawet takie osoby, które, kochani, jak nawet obejrzą swój znak zodiaku, to zostawiam w komentarzu nawet, słuchajcie, no czasówkę dla tego konkretnego znaku. To jest naprawdę bardzo pomocne na pewno dla tych, którzy wchodzą, nie potrafią sobie tego zrobić, ewentualnie muszą szukać. Więc moi drodzy, bardzo fajne to jest, że, no, że współpracujemy razem, że razem tworzymy ten kanał, tak, że to nie jest tylko, słuchajcie, tak, że to jest tylko moje, <clears throat> tylko jest to takie nasze wspólne, fajne miejsce do tego, w którym się spotykamy, rozkładamy sobie tego tarota i dumamy nad tym, co te karty nam pokazują. Skarby, lecimy wobec tego z energią dnia dzisiejszego, czyli z kartami porady. Dzisiaj dwie. Jedna wyciągnięta już przeze mnie, plus klucz anielski, który ma być jakby taką wskazówką dodatkową dla Was. I moi drodzy, wygląda to tak. Ulga. Nie do wszystkich, oczywiście, kochani, nie do wszystkich, aczkolwiek każdy z nas ma kłopoty, problemy, gdzieś coś w sobie dusi, tak, czyli jakby w takich, no, no w tego typu okolicznościach się znajdujemy, kochani, gdzie tu każdy z nas może takich rzeczy, powiedzmy, doświadczać. I karta brzmi: wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Moi drodzy, no i oczywiście, że tak. To jest to, co wiele razy wam mówię, żeby wszelkie smutki, które ewentualnie mamy, to, co nas męczy, dusi, tłamsi, żebyśmy nie zostawiali tego w sobie, żebyśmy z tym się sami nie borykali, żebyśmy tego nie przeżywali wewnętrznie, tak? Głównie chodzi o to, żeby się wykrzyczeć, wypłakać, wyszumieć, wygadać, bo to nawet nie chodzi o to, żebyście płakali, ale po to, żeby się pozbyć energii, tych, tych wszystkich emocji negatywnych, tej energii negatywnej, to chciałam powiedzieć, z nas samych, żeby to nie tkwiło w nas, bo to nas od środka, kochani, po prostu wyniszcza. A więc dzisiaj te osoby, które mają powody do sytuacji wypłakania się, po prostu płaczą po to, aby poczuć ulgę. To jest, słuchajcie, karta numer jeden.
A klucz anielski do kompletu, kochani, to jest znajdź swoją wewnętrzną równowagę. No, powiem Wam szczerze, że bardzo mocno nawet pasujące do tej karty, bo oczywiście chodzi o to, żeby tą równowagę znaleźć, a nie właśnie żyć w jakimś poczuciu krzywdy czy smutku, jeżeli na przykład tutaj byśmy sobie nie ulżyli, nazwę to może tak. Dobra, więc mamy te dwa przekazy, kochani, na dzisiaj, a my teraz przechodzimy do, no oczywiście do karty dnia. No to, moi drodzy, zaczynamy od baranka. Co też dzisiejszy dzień, ósmy grudzień, przyniesie wszystkim zodiakalnym barankom. Baranek. Moi drodzy, wy dzisiaj w poczuciu braku ja-, jakiejś, nie wiem, czegoś, tak? Może wam, kochani, dzisiaj czegoś brakować i niekoniecznie to muszą być jakieś, słuchajcie, bardzo takie zatrważające rzeczy, tak? Typu tam, że nie wiem, jakieś opcje pod tytułem, słuchajcie, nie wiem, pieniądze, jakaś taka bieda, którą wy sobie sami tutaj jakby, no, będziecie na-, napędzać, tak, że tutaj, nie wiem, czegoś nie mam, nie mam kasy, nie mam zenka, nie mam czegoś tam. To, moi drodzy, może być na przykład błahostka na zasadzie takiej, że będziecie na przykład sobie dzisiaj, moje drogie baranki, gotowały obiad i zabraknie wam marchewki w lodówce, albo też tudzież soli albo pieprzu, <laughs> kochani, nazwę to może tak. To może naprawdę być błahostka, bo ja bardzo często staram się wam to właśnie powiedzieć, że te karty dnia niekoniecznie muszą oznaczać naprawdę jakiś dramat życiowy, tak? A jeżeli są takie karty, powiedzmy, negatywne, to naprawdę może być drobiazg. Nie wiem, zabraknie drugiej skarpetki do kompletu, bo gdzieś wsiąknie. <laughs> Czasami też tak bywa. Ale oczywiście, moi drodzy, oprócz takich błahostek mogą też znaleźć się tutaj takie bardziej globalne rzeczy, a więc możemy spodziewać się tutaj tego, że załóżmy na przykład faktycznie zabraknie wam czegoś więcej, tak? Czyli załóżmy, możecie tęsknić za kimś, będzie wam brakowało na przykład jakiegoś gestu ze strony tutaj waszego partnera czy partnerki, tak? Jakiegoś zachowania takiego, a nie innego. Brakuje wam może być, nie wiem, miłości czy czegoś. I tutaj oczywiście, słuchajcie, takie odczucie takiej biedy, którą wy możecie dzisiaj poczuć, no zwyczajnie po prostu, krótko mówiąc, odczujecie. Więc wy dzisiaj piąteczka monet, kochani, ale pamiętajmy, to jest tylko dniówka, z której bardzo szybciutko, mam nadzieję, wyjdziemy. Teraz przechodzimy, kochani, do byczka. Baranki się nie martwią, bo nie ma czym. Byczek. A byk, moi drodzy, dzisiaj komunikacja, bardzo spora komunikacja, słuchajcie, bardziej drogą, powiedziałabym tutaj, no mów mi, mówcie mi szybko, online, czyli gdzieś tam po, po telefonach, po mailach, słuchajcie, po Facebookach, czatach i tak dalej, i tak dalej, bo to raczej nie jest komunikacja face to face, aczkolwiek oczywiście nie wykluczamy takiej opcji, że być może spotkamy się z koleżanką, z kolegą, słuchajcie, czy tam z kimkolwiek innym i będziemy gadulić i gadulić, ale raczej, kochani, gdzieś tam po prostu po klawiaturach, tak? Bardziej tak na to stawiam, ponieważ no to przeważnie w tej karcie nam się pokazuje. A więc komunikacja, moi drodzy, bardzo duża. Oprócz komunikacji, moi drodzy, bo być może co niektórzy nie będą tacy rozgadani, żeby fizycznie z kimś, kochani, pisać, sporo się może dziać. Bardzo dużo spraw, które dzisiaj po prostu będą pędzić, będą gnać i lecieć.
I moi drodzy, co dla niektórych ochota na coś więcej. Czyli tutaj jakby również w karcie ósemki buław spodziewajmy się ochoty na wszelkiego rodzaju, kochani, zbliżenia, namiętność i tego typu rzeczy, bo w tej karcie również nam się to pokaże. No dobrze, byczki, no to teraz kto? Bliźniaki, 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 czy też bliźnięta, zwał jak zwał. Moi drodzy, wy dzisiaj spodziewajcie się jakiegoś nagłego tąpnięcia, to znaczy mamy wieżę. A wieża, moi drodzy, no to jak sami już wiemy, powoduje czasami jakieś nagłe zdarzenie, którego możemy się nie spodziewać, albo takie, które czuliśmy już tam gdzieś, wiecie, podskórnie, że to prędzej czy później może się po prostu rypnąć albo się nie udać. Y, oczywiście to są tego typu historie, ale również, moi drodzy, y, może to być sytuacja, mm, y, powiedziałabym, jakiejś takiej sytuacji, nie wiem, y, niepowodzenia w jakimś temacie. Czyli załóżmy, dzisiaj macie coś do zrobienia, do wykonania i po prostu się coś może nie udać, może coś się sypać, może nie pójść składnie, czy coś, czy coś na ten, na ten styl, kochani, bo to czasami jest tak, że chcielibyśmy, żeby coś było piękne, ładne, żeby tutaj na przykład nie było tych pyłków na tym aksamicie, no ale niestety nie wychodzi, bo ciągle coś tam, tak, bo za chwilę na przykład Magda by wzięła tutaj świecznik, który jest op- opieprzony brokatem, jeb, i po prostu już by się ten plan cały posypał misterny <laughs> i byłoby tu pełno brokatu. Mówię o tego typu rzeczach. Czasami to są, kochani, naprawdę drobiazgi, które mogą się tutaj nam nie powieść i krótko mówiąc posypać. Więc nie przejmujemy się również, kochani, przechodzimy do raczka. No i teraz raczki, sprawdzamy Was. Rak, rak. Raki, moi drodzy, dzisiaj zamyślone, bardzo mocno skupione, bardzo mocno analitycznie podchodzące dzisiaj do pewnych spraw. Czyli krótko mówiąc, wy dzisiaj myślicie, myślicie, skupiacie się, obmyślacie, co zrobić, jak zaplanować, co będzie lepsze, co będzie gorsze. I bardzo mocno, moi drodzy, dzisiaj całkowicie emocje, sentymenty, jakieś tam sraty, pierdaty odrzucacie w ogóle na bok. Wy dzisiaj po prostu pracujecie głową, moi drodzy, i macie naprawdę tą głowę nabitą różnego rodzaju koncepcjami, pomysłami, planami i strategiami, moi drodzy. Jeżeli to jest oczywiście karta obrazująca Was, bo może też tak być, że na Waszej drodze dzisiaj jakaś osoba, partner, nie partner, słuchajcie, ktokolwiek, bo to naprawdę może być każdy, nawet urzędnik, może dzisiaj odegrać jakąś rolę, moi drodzy, i tutaj z nim będziecie mieć jakąś przeprawę dnia, moi drodzy, ale taką trochę bym powiedziała na bazie ym, ym, umysłowej, tak, bo tutaj nie ma, nie ma emocji, tutaj nie ma po prostu, słuchajcie, jakiegokolwiek czułości, ciepła, nie wiem, jakiegoś romantyzmu, absolutnie nie. Tutaj jest wszystko powiązane z tym, że trzeba będzie pogadać, albo wy musicie coś przemyśleć, albo trzeba z kimś o czymś pogadać i bardzo mocno skupić się na tym, co dalej, co robimy i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. No to dobra, no to teraz jak przeleciał nam już raczek, no to przechodzimy do lwa. I tutaj pozdrawiam serdecznie Adriana i, e, Boże kochany, i Martę. Lew. <clears throat> Oh my God. No to pozdrowiłam. <laughs> Słuchajcie, macie piątkę mieczy. <clears throat> To jest karta totalnej porażki. Takiej właśnie sytuacji, w której faktycznie dzisiejszy dzień niekoniecznie musicie zaliczyć do udanych, bo jest to po prostu porażka dnia dzisiejszego. Moi drodzy, jakaś taka sytuacja, że być może jakaś osoba na waszej drodze niekoniecznie właściwie się dzisiaj zachowa i może spowodować taki troszeczkę cios w waszym kierunku i nie będziecie tutaj jakby, no nie wiem, fajnie się z tego powodu czuć, bo ta osoba może wobec was zachować się troszeczkę nie fair, troszeczkę niefajnie, tak jakby chciała wam ten przysłowiowy nóż w plecy, słuchajcie, wrąbać, tak? I tak to mm, oczywiście nie jest, no takie zachowania nie są tutaj w tej sytuacji za bardzo miłe czy za bardzo fajne. Ale może tak się zdarzyć, kochani, że to wy zrobicie komuś. Pamiętajmy, odwracajmy energię. <clears throat> Może też taka być sytuacja, że zechcecie walczyć o coś bardzo mocno, zachłannie wręcz, nie patrząc już na nic. Tego typu zachowania też, słuchajcie, tutaj u lwa mogą wystąpić. Okej. <clears throat> No i teraz panienki, panienka. Tutaj Ewunia i cała reszta panienek, kochani. No dzisiaj jakieś niejasności, jakieś, waszą głowę zaprzątają, kochani, jakieś tajemnice albo też jakieś właśnie niejasności, które w waszej głowie, kochani, mogą powstać. Jakieś takie sytuacje, w których wasz umysł może nie będzie pracował też na właściwych obrotach, nie będzie taki olśniony, nazwę to może w ten sposób, czy też nie będzie klarownego myślenia, tak? Bo będziecie mieć taki, taką pustkę. Na tej zasadzie mam mętlik w głowie, <clears throat> nie potrafię, że tak powiem, tutaj znaleźć właściwych, powiedzmy, rozwiązań, tak? Jeżeli byście na przykład szukali jakichś rozwiązań. Jest to takie zacienienie umysłu, jest to taka sytuacja, w której po prostu wy czegoś nie wiecie, albo coś po prostu jest przed wami ukryte, albo to wy przed kimś coś ukrywacie. Karta również, kochani, mówiąca o wszelkiego rodzaju emocjach, tak? Jakimś takim, nie wiem, takim, takim właśnie wchodzeniem w jakieś takie, takie, słuchajcie, sentymenty, jakieś takie powracanie do pewnych rzeczy, takie emocjonalne, słuchajcie, jakieś takie niefajne klimaty, które mogą też dzisiaj panienkę ogarnąć, bądź też jakieś niepokoje i lęki, moi drodzy. Jeżeli coś takiego by było, odrzucamy, odrzucamy całkowicie i nie wchodzimy w to. Melancholia, to też jeszcze przyszło mi teraz do głowy, że też być może takie, takie tutaj, powiedzmy, klimaty mogą tutaj Was nawiedzić. Sprawdzamy wagę. <clears throat> Waga, kochani, ma do czynienia dzisiaj z cesarzową. <laughs> No cóż, cesarzowa oczywiście, słuchajcie, żona, partnerka, matka. Być może te osoby odegrają dzisiaj, kochani, jakieś kluczowe znaczenie w waszym życiu. Albo też myślenie o jakiejś kobiecie, która jest dla was bardzo istotna i bardzo ważna, kochani, która jest priorytetem w waszym życiu, bo tak też może być. Niekoniecznie to musi być ktoś zalegalizowany, nazwę to tak, że ma wciśniętą obrączkę na palec, czy też tudzież mieszka z wami, ale może to też być osoba, którą tak postrzegacie. To bardziej mówię tutaj oczywiście tutaj do panów, ale i tak samo i do kobiet, tak, bo być może macie taką osobę, z którą, która naprawdę dla was jest no, kimś naprawdę ogromnie ważnym, tak? Jakąś taką osobą, która odgrywa tutaj dla Was naprawdę no, przeogromne znaczenie. Więc być może ta osoba odegra dzisiaj, kochani, jakąś rolę, względnie oczywiście dzień, który naprawdę będzie dla Was pełen obfitości, kochani, pełen takiego, um, takiego dobrostanu. Bo to jest taka kraina troszeczkę mlekiem i miodem płynąca, czyli taka płodność, dostaję to, co chcę, czuję się komfortowo, czuję się fajnie, mam wszystko wokół siebie, po prostu kwitnę. Więc wagi powinny ogólnie, jeżeli to jest karta samopoczucia, czuć się świetnie. Względnie mówię, możecie się czuć świetnie, plus będzie na to miała wpływ jakaś kobieta, która jest dla Was istotna, ważna, e, którą stawiacie jako number one w swoim życiu. Dobra, no to skorpiony. No chyba że zechce Wam się dziecka. Słuchajcie, albo też tudzież o jakiejś ciąży się dowiecie. Mówię to, bo oczywiście wiadoma sprawa, że to jest tylko dniówka, ale kochani, wiadomo. Skorpion, kochani, ma dwa kielichy, a więc kartę porozumienia, kartę bliskości, kartę związku, kartę miłości, karty bliźniaczych dusz, albo spotkania takiej osoby na swojej drodze, albo już taką macie i dzisiejszy dzień z tą osobą będzie po prostu wiódł, że tak powiem. Co będzie wiódł? No co? No będzie wiódł oczywiście, słuchaj, e, dzisiejszy dzień się będzie wiódł z tą osobą. Ale jest to też karta, kochani, oprócz tego, że jest to związek, miłość, oczywiście ochota tutaj do tego, żeby z tą osobą przebywać. Jest to również karta mówiąca o porozumieniach wszelkiego typu, więc być może też, kochani, dzisiaj z kim byście nie pogadali, dojdziecie do ładu i do składu, tak? Do takich porozumień biznesowych nawet, kochani, tutaj zawodowych, pod tym kątem myślę również, albo do dogadania się, albo do tego, że wszystko będzie szło pod, tak jak wy sobie tego życzycie, tak? Czyli na takiej zasadzie, że um, będziecie mieć tak zwane zielone światło tutaj w różnych aspektach dzisiejszego dnia. Fajnie, fajnie. Sprawdzamy wobec tego sko- strzelec. Kochani, strzelec ma dzisiaj kartę bardzo fajną, bo macie kartę giermka kielichowego, a to jest karta, słuchajcie, znaczy przychodzą mi zawsze na głowę, kiedy, do głowy, kiedy patrzę na tą kartę, dwie myśli. Pierwsza to jest taki stan, w którym jesteśmy zafascynowane, zauroczone, zakochane w kimś albo w czymś, <clears throat> czyli może nas coś dzisiaj naprawdę zauroczyć. O, jakie to piękne, jakie to ładne, ojeju, jeju. <clears throat> Względnie może to chodzić też o Zenka, tak? No bo wiemy, o co chodzi. Ale to jest również karta, słuchajcie, zaskoczenia, <clears throat> takiej niespodzianki, która może wam, was dzisiaj zaskoczyć. Jezus Maria, no nie spodziewałam się. <laughs> Tak jakby coś na tej, na tej zasadzie. Jak i również, kochani, karta kreacji. Możecie też zechcieć dzisiaj pomalować swój świat na żółto i na niebiesko. Jakbyście w ogóle dzisiaj, być może, drogie strzelce, pomyślały o tym, że czas na to, żeby, że tak powiem, Pomyśleć być może troszeczkę o sobie, albo samemu sobie coś stworzyć w tym waszym życiu bardziej emocjonalnym, bo to są mimo wszystko kielichy, żeby było fajnie, żeby było pięknie, żeby było fantastycznie. I tutaj ta karta właśnie będzie mówiła o tej kreacji, o, o tym, że strzelec może zechcieć to robić. Względnie, tak jak powiedziałam, coś was może dzisiaj miło zaskoczyć, jakaś niespodzianka, albo jakaś taka, o Boże, Matko Święta, nie spodziewałam się, albo też zafascynować i zauroczyć. Coś wam może się zwyczajnie, kochani, spodobać. Po prostu i tyle. No to sprawdzamy teraz jeszcze koziorożec, z koziorożca, wodnika i rybka, ale zaczynamy oczywiście od koziorożca. <clears throat> Koziorożec, kochani, ma dzisiaj stan, w którym, kochani, albo coś definitywnie kończy i stwierdza dosyć tego, basta, kończę to i do widzenia, spadam stąd. <clears throat> Względnie, moi drodzy, może to być karta mówiąca o głębokiej transformacji, którą koziorożec zechce dzisiaj przejść, dlatego że śmierć pokazuje mi transformację. Po prostu chcę się zmienić, chcę zro- zrobić w swoim życiu, w swoim dniu, no w dniu dzisiejszym albo ogólnie w życiu, bo dzisiaj będzie ten początek, po prostu głęboką, głęboką zmianę, moi drodzy, <clears throat> która ma przynieść Wam takie, a nie inne efekty. Więc być może właśnie dzisiaj koziorożec tą transformację będzie uskuteczniał, względnie, tak jak powiedziałam, kończył coś definitywnie. No to przechodzimy teraz do wodnika. <clears throat> I co też wodniczek dzisiaj? Wodnik, kochani, cały czas podejmuje jakieś decyzje. Mówię cały czas, bo coś mi się tak kojarzy, czy przypadkiem wodnik nie podejmował tych decyzji również wczoraj, ale nie będę się tutaj y, oczywiście kłócić. W każdym bądź razie y, mamy dwie monety, a więc wodnik szuka pomysłu, szuka koncepcji, wybiera czegoś, wybiera coś pomiędzy A a B i musi tej decyzji, tą decyzję, kochani, dzisiaj podjąć, więc decyzyjność u wodnika. Względnie próba poszukania balansu, tak, bo być może tej równowagi, znajdź, znajdź swoją wewnętrzną równowagę, być może właśnie tą wewnętrzną równowagę również szuka wodnik. No i sprawdzamy jeszcze rybkę. A ryba, moi drodzy, ma dzisiaj albo do czynienia z jakąś osobą bardzo energetyczną, która dzisiaj faktycznie w waszym życiu narobi tutaj sporo, nie chcę powiedzieć zamieszania, bo to są pozytywne energie, takiego wniesie sporo energii, sporo jakiegoś życia do waszej, do waszej dniówki, kochani. Względnie to jesteście wy, które macie w dniu dzisiejszym, drogie ryby, po prostu witalność, macie ten, ten zapał, macie tą energię, macie dzisiaj wyznaczone cele, które idziecie jak burza przed siebie, działacie, chcecie się rozwijać, chcecie, żeby coś szło do przodu i po prostu dzisiaj coś was właśnie w tym kierunku, kochani, może pchać. Jak i również, kochani, namiętności wszelkiego typu, czy też ochoty na tego typu zbliżenia, no bo to są buławy. Dobra, skarby, życzę wam przecudownego dnia i do usłyszenia później. Buziaki.